Piękna pogoda, bajeczne okoliczności przyrody i ryk silników. To jest to, co kochamy najbardziej. Właśnie trwa szósta runda ORLEN Super Race, która odbywa się w Czechach. No i właśnie tutaj zjechały załogi z Czech, Słowacji i oczywiście z Polski.
Większość chłopaków się zna. Oczywiście jak jesteśmy w nowych miejscach, czy gdzieś na północy, czy w zachodzie kraju, to tam miejscowi przyjeżdżają, ale trzon stanowią te same osoby, te same załogi. Oni się w ogóle prywatnie przyjaźnią, spotykają się na jakichś urodzinach, imieninach i tego typu historiach. Mogę śmiało powiedzieć, że w sumie ta impreza, chłopaki walczą w sumie o mistrza Europy w Super Race w centralnej Europie, tak mogę powiedzieć, bo w sumie mamy załogi już w tej chwili ze Słowacji, z Czech, z Niemiec i z Polski. I oczywiście do Polski też przyjeżdżają te załogi. Do Ustki przyjechało, do gminy Ustka przyjechało 14 załóg czeskich i oczywiście też niemieckie.
Jelo se mi krásně, ta trať byla krásná, připravená, rovná, bylo trochu z rána trošku mlhký, takže se neprášilo,
Jest cudownie, trasa jest piękna i dobrze przygotowana. Było z rana trochę mgły, ale nie padało. Warunki były doskonałe i było fantastycznie.
Teď jezdíme víceméně 2,5 roku. S nima jsme vlastně začali, když závody jezdíme vlastně od loňského jara.
W takich zawodach jeździmy już około 2,5 roku. Znamy się tu wszyscy z uczestnikami.
Jo, známe se jakoby se všema tady, co se tady toho účastní. Jak se umístíme?
Zakładamy i będę zadowolony, jak zajmiemy do 8.
Já bych byl rád, kdyby jsme byli tak do 8.
miejsca.
místa.
Parę lat się ścigam. Tutaj na Super Rally też wygrałem, nie wiem, chyba 2 lub 3 razy Super Rally, czyli po prostu cały cykl. No i będziemy świętować. Kolega mimo że zaszczepił, można tak to powiedzieć, i kupiłem jedną maszynę, drugą. No i wyniki miałem nawet, nawet i przez to to się utrzymuje. Gdyby już wyniku może nie było, to już by mnie już tak bardzo to nie ciągnęło.
Tu jesteśmy pierwszy raz, a tak w ogóle to jesteśmy drugi raz. Głównie jeździmy po Słowacji, tutaj jest super trasa, sam piasek i dobrze się jeździ. Zobaczymy, jaki czas uda nam się osiągnąć. Ostatnio skończyliśmy na 11. miejscu.